Burza, burza się zaczyna. O! Tam się pali!
I znowu przywalił
O!
Ja nie mogę.
teraz.
Ej!
Ała!
Ej! Kati, uciekaj! Ej, uciekamy stąd, gdzie idziemy?
Ale mi przywalił!
Siemano, witajcie, zbliża się godzina czternasta, a to oznacza, że Kati i Palion powinni tutaj niedługo być. Czekamy przed Wojanowicami na nich, bo wydaje mi się, że właśnie z tej strony mogą gdzieś przyjść. Mam nadzieję, że e, zrozumią, że porozmawiamy i słuchajcie, ja już nie wierzę w nic, co powiedział mi haker na temat e, Kati i Paliona. Nic nie wierzę mu, że oni zrobili coś takiego i powiem im to i mam nadzieję, że oni również powiedzą, że nie wierzą w to, co haker powiedział, bo pełno osób też nam pisało, że on po prostu nami manipuluje i chce nas skłócić, więc teraz jest czas na pogodzenie się. Ja czekam na nich tutaj ee, i zobaczymy, jak przyjdą. O! O! <gasps> Idą! Idą, spójrzcie, idealnie w tym...
To jest.
Cześć! Idealnie w tym samym momencie przyszliście.
Dzień dobry, spotkanie. Godzina czternasta, no.
Cześć.
Idealnie, punktualnie, godzina czternasta, to w takim razie zapraszam was.
Trochę się stresuję. Powiedz mi, Wojtek, chcesz usunąć Wojanowice na zawsze?
Ja nie, właśnie chodź, chodźcie, porozmawiamy o tym, bo ja już mam dość, kompletnie mam dość.
Ja nie wierzę w te bzdury już, także spokojnie.
I tam się jakaś... Jakaś kolejna tablica mi się tutaj pojawiła.
To.
Nie było jej wcześniej, uwierzcie mi, nie było jej wcześniej. Ale dobra, walić, teraz nie obchodzi mnie nic, żadna historia. Pewnie haker widzi, że się spotkaliśmy i jest wkurzony, że, e, że nie wychodzi mu jego plan. Słuchajcie, może powiem wam tak, w skrócie. Zejdźmy sobie niżej, bo tutaj może nie będzie nas tak słyszeć.
Do twojego sztos magazynu, gdzie nic nie ma, dobra.
Dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że haker te wszystkie wiadomości, które nam przesłał, on je sfałszował i on sprawił, żebyśmy się pokłócili i żebyśmy byli na siebie po prostu źli. Wydaje mi się, że to był cały jego plan.
No ja też tak sądzę.
I ja nie wierzę w nic, co on powiedział o was, że, że ty, Kati, lubisz, jak Wojanowice są niszczone, a ty, Palion, że masz e, kontakt ze strasznymi tam jakimiś innymi postaciami.
No, albo że Kati mnie nienawidzi, nie?
No, przecież jaki to miałoby sens?
No właśnie.
Więc ter teraz tylko pytanie, czy wy dalej w to wierzycie? Czy już możemy zakopać?
Nie, ja nie, ja nie, już, ja już czekałem, aż wy właśnie ten.
Nie, ja właśnie tutaj przyszłam z nadzieją, że chyba się pogodzimy, ale miałam dwie opcje właśnie, że chcesz nas wszystkich stąd wywalić i, i po prostu już koniec Wojanowic, albo właśnie drugą opcję, że się godzimy.
No dobra, tak, to z tą Kati wszystko jest w sumie jasne, tylko jedna rzecz, jeszcze pytanie do Paliona.
Hmm?
Czy miałeś sojusz z hakerem?
Eee, w teorii mam, ale to jest taki... Spokojnie, spokojnie, żeby to źle...
Znowu ma sojusz, dobra, nie.
No, to jemu nie wiem, czy
A nie, ale, ale
Znowu?
ufam.
czekajcie, czekaj.
Kolejny raz, ale to... Ja chciałem cię właśnie tak podejść, że... Czy, czy wierzysz w te jego wiadomości, czy nie?
Nie wierzę, nie.
Niby taki miły chłopak, a jednak ma sojusze same.
Cze, no po, nie no, poczekaj, nie, ale...
Ale znowu masz sojusz z hakerem.
Ale to jest taki sojusz, żeby na plus dla Wojanowic. I, i w ogóle Palionowice zmienił na zielono całe.
Co?
Ale to czemu znowu ty masz z nim sojusz, a nikt inny? Zawsze ty masz sojusze z tymi złymi postaciami.
Nie wiem, może jestem zielony, on lubi zielony, nie mam pojęcia.
Ej, a Nubka nie zaprosiliście?
Ale czyli po co z... Nie wiemy, gdzie jest Nubek nawet.
Nie mamy pojęcia, no.
Nubek zginął?
No, nie mamy jak do niego dotrzeć w ogóle, więc to jest problem.
Aha.
Ale Palion, powiedz w takim razie, czyli w końcu dalej masz z nim sojusz, czy nie?
Szczerze, szczerze. Eee, no on myśli, że tak.
No to nie wiem, mi się wydaje, że powinieneś jak najszybciej, żeby z nami się tutaj zadawać, zerwać ten sojusz, bo my nie będziemy mieć sojusz z taką osobą jak haker.
A ja mam jeszcze pytanie do Paliona, bo ja widziałam, muszę się przyznać, y, no trochę zaczęłam, bo widziałam, jak atakowałeś jakieś zwierzątka na swojej wiosce.
Tak? To Kati, nienawidzisz mnie, tak? Ale to...
Zabiłeś kota, zacząłeś niedźwiedzia uderzać z
Ale to... Czekaj, Kati, Kati, rozumiem, ale to wszystko...
Co?
łuku, no.
Ale to wszystko przez to, żeby Palianowice zmienił na zielono.
Ale no nie wiem, czy to było tego warte.
Czyli ty wykonywałeś jego zadania? A widziałem właśnie, jak wykonywałeś jego zadania. No...
Eee, no tak, tak, tylko, ale tylko po to właśnie, żeby Palionowice na zielone zmienił.
Wiesz co, tak... To musisz powiedzieć mu, że nie masz z nim sojuszu. Jeżeli kiedykolwiek będziemy chcieli wykorzystać e, sytuację, w której udajemy sojusz przed hakerem, to Palion, nie będziesz to ty, który będzie miał sojusz z hakerem. Ktoś inny będzie musiał to mieć. Albo Kati, albo Nubek, albo ja, ale nie ty. Chcemy cię odsunąć jak najbardziej od tych złych postaci. Ja, ja nie wierzę, nie wierzę w te informacje od hakera, ale ty zawsze masz...
Bo mają na ciebie zły wpływ. Czemu? On zabijał zwierzątka!
Zawsze masz właśnie z nimi sojusze, więc zmienimy to po prostu. I w ten sposób, jak to zmienimy, to możemy się pogodzić.
No dobra, no ja jestem za.
Czyli zerwiesz sojusz z hakerem.
Zerwę, no tylko ja nie wiem, co on mi zrobi, wiesz?
Ale musisz to zrobić jak najprędzej.
Bo boję się, boję się, co on mi zrobi, jak z nim zerwę. Mam nadzieję, że nic nie ten.
Ale to wtedy będziesz na takiej samej sytuacji jak my, bo my na przykład z nim nie mamy sojuszu, więc nie będziesz na... E...
To się wiem, tylko on mi napisał, że jak zerwę sojusz, to mi coś zrobi i na czerwono to napisał, także się boję.
Stary, on cały czas straszy. E, ale nie, to co? To pogodziliśmy się w tym momencie, tak?
No tak, tak, tak.
To piona.
Ja nie wierzę, ja nie wierzę w to.
Piona.
Jest git,
Ała, kurde.
Piona!
jest git, jest git. Ała, jak ciebie się uderza, Kati, to się boli.
No.
Okej, okej, to w takim razie jak mamy sojusz, no to co? To myślę, że powinniśmy razem zepsuć teraz postać tego hakera na Wojanowicach. Chodź, na Wojanowicach. Chodźcie, zepsujemy ją, żeby nic tutaj już nie łączyło nas z tym głupim hakerem.
Jak wygląda?
I mnie to wkurza, że on tutaj ma swój własny pomnik, a na przykład mój pomnik z Kati został rozwalony przez niego. Widziałeś to, Palion?
Gdzie? Co?
No, został rozwalony normalnie.
Nie, ej, nie zauważyłem tego.
No, rozwalił.
A mój został.
Nie, on zos- nie został rozwalony, tylko on zniknął.
No na naszych oczach, no po prostu zniknął. No ale to nie wiemy, czy on jest w stanie to przywrócić. Ej, co jest grane? Burza, burza się zaczyna, dobra, dobra.
Gdzie burza? O, ale jest pochmurno.
Ale ostatnio coś często jest burza,
No.
O
nie?
Ło!
Boże!
Ale uderzyła się ta. Czekaj, czy to nie jest? Czy to nie jest podejrzane? Słyszycie to?
Nie no, bu- nie no, burza jest w Minecrafcie.
Ej, słyszycie takie uderzenia?
Ale ogromna.
No czemu tak długo to trwa? Ej, z każdej strony.
Ej, widzowie, nie słyszałem jeszcze tak, takich uderzeń. Gdzieś...
Ej, wiecie co, ja się trochę cykam.
Ej, bo się zaraz Wojanowice się spalą, poczekaj.
Czekaj, dobra. O! Tam się pali! Nie, dobra, schodzimy, schodzimy, schodzimy. To jest coś nie tak, coś nie tak.
A tam!
Tak, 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 ja tam widziałem, jak coś się pali. Chodźmy to sprawdzić, co to jest. Czekaj, wy, wyrzucę te przedmioty, dobra.
Gdzie?
Ale wali tymi piorunami, nic nie słyszę.
No wali, ja też nic, ledwo w ogóle. Mam nadzieję, że widzowie... Ej, widzicie te pioruny?
O kurde!
Ej, czy on się...
Ej, ja się boję.
Pa, przestało! Nie, dalej!
Wali w tym miejscu, patrz, wali na ten... Na ten właśnie pomnik, który tutaj postawił. Ja tutaj nie podchodziłem.
Pali się.
O kurcze!
O kurde!
On tutaj gdzieś jest? Czekaj! Wyciągajcie miecze! Wyciągajcie miecze. Dobra. Czy on gdzieś tutaj jest?
Się boję.
Wow! Pojawiła się wiadomość! Patrzcie! Trzeba było uwierzyć w tę historię. On się wkurzył, że my się pogodziliśmy!
O
No to
O nie.
nie.
wszystko widzi?
Teraz za zaczynamy wojnę bez ograniczeń. Pamiętajcie, że nie macie kontaktu z Nubek jeden dwa trzy, więc mogę z nim zrobić wszystko. Zastanówcie się, czy chcecie ze mną walczyć. Mam większą moc niż myślicie. O ja.
I znów gdzieś wali teraz.
Ja nie mogę.
Ej!
Oła!
Ej! Kati, uciekaj! Ej, uciekamy stąd, gdzie idziemy?
Ale mi przywalił!
Oła, i on mnie też bije. Dobra, ewakuacja, ewakuacja. Chodźmy do bazy.
Dobra, gdzieś do schrony, do schronu, do schronu.
Tak, tak, do jakiegoś schronu. Dawajcie do Paliona, na, do tajnej bazy Paliona. Dawajcie na to. Ja walę, co tu się odwala?
Ale boli! A! Spali mi zaraz wełnę i pali, pali się wełna!
Pali się wełna? No nie wierzę, dobra. Jaki jest jeszcze inny bunkier? Kurczę, dobra, dobra.
Kurde!
Dawaj, chowamy się, chowamy się.
Oła!
Chowamy się do, do tej, do tajnej bazy.
Dobra, zginę.
Do tajnej...
Nie no, wełna się pali, nie?
Dobra, naprawimy to.
Chodź do tajnej bazy, Palion. No, potem to ogarniemy, ale nie możemy teraz. Chodźcie, chodźcie tutaj. Chodźcie do swojej tajnej bazy. Ja walę, co tu się odwaliło?
O Boże, ale się wystraszyłem, nie?
Ale się boję.
Ej, to on usłyszał wszystkie nasze wiadomości, usłyszał to, że chcemy mieć ze sobą sojusz. Co teraz? Co robimy z Nubkiem? Co robimy z Nubkiem?
Nie wiem.
Ja, ale nie mamy z nim kontaktu właśnie. Ja nie wiem, co, co, co się z nim stanie.
No, trzeba jakoś... Jakoś trzeba przywołać Nubka w takim razie na Wojanowice, bo on mu grozi.
Uspokoiło się, jest cicho.
Jest git, nie? Jest dobrze? Czy my...
Nie, spaliło się, spaliło się trochę.
Spróbuj, Paweł, wyjść.
Dobra, to i
No, trochę się spaliło.
O.
tak, dobra, ten dom jest i tak zniszczony.
Ale nawalał w tą dziurę. I zobaczcie, jaki dzień ładny.
No, co jest grane? Ale to...
Rozchmurzyło się.
Ło?
Już jest dobrze! Ej, czyli to minęło! Czy to było jego takie ostrzeżenie jakby przed tym?
To było mega dziwne.
Nie, no, no, no to była jakby... Do tej pory to jedna z, ze straszniejszych rzeczy, które on zrobił. Dobra, dawajcie, podejdziemy znowu, znowu tutaj. Ej! Wiadomość zniknęła! Zobaczcie!
Znikła, nie ma.
Nie ma. Ale dobrze, że widzieliśmy to.
Pamiętacie co, ma, masz nagrane, masz nagrane.
No, no.
No.
Nie, sami widzowie widzieliście, że on nam grozi. Przez to, że się pogodzicie, ale widzicie, to jest znak, że on chciał nas skłócić. To jest znak, żeby nie wierzyć w to wszystkie jego wiadomości, e, które on wysyłał. W ogóle on wysyłał wiadomości, w których mm, udawał wasz głos. Było coś na zasadzie...
Co?
Co?
Było, no, było coś na zasadzie ja, Palion, lubię straszne postacie. Coś takiego.
Ja, ja, jak on to zrobił?
To...
Co jest grane?
No, ale to od początku.
Modulator.
No, może albo modulator, albo wy, powycinał to z filmów jakoś.
E, pojedynczych, bo to było takie przerywane, to, to bardzo dziwnie to brzmiało.
Musisz po, po, po nagraniu mi pokażesz, po nagraniu mi pokażesz.
Ej, może z filmów bo wycinał, no.
No, to co widzowie, nie wiem, zostaliśmy w tym momencie sami. E, trzeba będzie ogarnąć jakiegoś nubka. Nubek szedł w tamtym kierunku, zobacz, w tamtym kierunku szedł. W tam właśnie, gdzieś wyszedł, więc może...
Nie wiem, może... Zna... Nie wiem, czy byśmy go znaleźli kiedykolwiek.
Ja może szybko przelecę tam fajerwerkami kawałeczek.
Wątpię.
Słuchajcie, no gdzieś w tym kierunku właśnie szedł, więc wydaje mi się, że gdzieś tam mogą być te jego nubkowice. Ale kto wie, co teraz haker mu zrobi. Widzowie, Nubek jest w niebezpieczeństwie. Trzeba powiadomić Nubka, żeby jak najszybciej wracał na Wojanowice. Eee, I... Ja nie widzę. Dobra, czekajcie, wrócę do Wojanowiczan, bo tutaj, tutaj w sumie nic nie...
No ale my tam lecieliśmy, tam nigdy nie było żadnych nubkowic.
No, to prawda. Tam wiele razy tam leciałem w tamtą stronę i nic tam nie było. Ewidentnie Nubek zaginął, widzowie. Jeżeli...
Biedny Nubek pewnie się boi.
No, jeśli widzowie wiecie, gdzie jest Nubek, co robi w tym momencie, to dajcie nam znać. Musimy go, musimy go jak najszybciej odnaleźć. On nie wie o tym wszystkim. On nadal myśli, że pewnie zdradziliśmy go. On nadal pewnie myśli, że e, te rzeczy, które haker mu powiedział, to prawda, bo on jest naiwny i on łatwo wierzy w takie rzeczy, więc pewnie wydaje mu się, że haker mówił prawdę. Ja się boję, że e, haker może Nubka na swoją stronę przekonać.
Ale mnie to tak irytuje, on teraz... Bo, bo, bo wie, gdzie jest Nubek, a my nie wiemy i on będzie teraz nas tak manipulował z, przez Nubka.
No, to nie wiem, co w takim razie robić. Widzowie, zobaczymy, co się wydarzy dalej, ale trzeba będzie przeprowadzić akcję poszukiwania Nubka. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Zasubskrybujcie Wojana kanał i obej- obejrzyjcie jego filmy, bo są ciekawe. I żebyście po- zasubskrybowali, bo żebyście nie przegapili, nie przegapili jak szukają nubka. Więc pa.